Z aplikacji mobilnych M Z K Z G. Bilety na wyciągnięcie ręki.
Dokładnie czterysta szesnaście dni, czyli trzynaście miesięcy temu po raz ostatni w tym miejscu witaliśmy się z Państwem, zupełnie nie spodziewając się, że ta przerwa potrwa tak długo, ale już jesteśmy i mamy nadzieję, że tak zostanie. Agata Mielczarek.
I Tomasz Sieliwończyk przez trzynaście miesięcy. Nie mówiliśmy Państwu dzień dobry, tu Gdańsk. Dzisiaj mówimy i mamy nadzieję, że wypowiadamy też pewną wróżbę, taką wróżbę powrotu do normalności. Ta normalność u nas to przegląd najważniejszych wydarzeń, ciekawe tematy i ciekawi goście, także
Dzień dobry, witam. No pogody zapewnić też nie mogę, ale za to dobre informacje dla wszystkich tych, którzy czekają na ten kolejny etap luzowania obostrzeń i odmrażania gospodarki. Tak nazywają to politycy, ale my po prostu możemy nazwać to stopniowym powrotem do normalności, nadal jednak cały czas tej pandemicznej normalności. Dzisiaj o poranku uczniowie klas jeden trzy szkół podstawowych rozpoczną naukę stacjonarną i przy
Bilety na wyciągnięcie ręki.
Czas na Panoramę Flesz. Małgorzata Krotla, dzień dobry. Minęło dwieście trzydzieści lat od dnia, w którym Parlament połączonych Unią Polski i Litwy uchwalił drugą na świecie, a pierwszą w Europie konstytucję. Losy Polski silnie połączone są też z religią, o czym przypomina obchod i prezydentowi Ronaldowi Reaganowi. Członkowie Stowarzyszenia Godność mówili o wolności, która przy tworzeniu Konstytucji trzeciego maja zjednoczyła naród. W uroczystościach wzięli udział także pomorscy parlamentarzyści i miejscy radni. Także i tu, czcząc. I tą informacją kończymy Panoramę Flesz. Za chwilę prognoza pogody, a tuż po niej ciąg dalszy programu Dzień dobry, tu Gdańsk.
Pogoda na razie nas nie rozpieszcza, ale temperatura zacznie w skali Beauforta nad otwartym morzem. Teraz to wszystko. Dziękuję za to spotkanie. Dobrego dnia Państwu życzę. Do zobaczenia.
Na wyciągnięcie ręki.
Dzień dobry, tu Gdańsk. Reaktywacja po trzynastomiesięcznej przerwie, pandemicznej przerwie. Jesteśmy znowu z Państwem o poranku. Mamy nadzieję, że Państwo z nami również. Magda Mering przed chwilą w, w pogodzie. Wydaje mi się, że słowo klucz dla tej prognozy to jest to wypowiedziane przez